Hello everybody. 3 sierpnia 2023. Powiem tylko tyle. Kolejny pochmurny i chłodny jak na lato dzień tego lata, historycznego lata, podobno najbardziej gorącego od kilkudziesięciu czy kilku tysięcy lat w historii Ziemi. Według pana przewodniczącego ONZ, Grüne i innych dupków zabierających nam pieniądze. <laughs> Nie daj sobą manipulować. Pozdrawiam. No i aby ochronić się przed tym upałem i latem tysiącleci, postanowiłem sobie popływać na basenie na zewnątrz, żeby było trochę chłodniej, a basen jest pusty. Tak jakby dla mnie przygotowany. What else? Takie mamy lato. Chmury, temperatury oscylują w większości dni od 20 do 23 stopni. Tak jak dzisiaj. Było fantastycznie. 500 metrów zaliczone i w tych ekstremalnych warunkach zmian klimatycznych 21 stopni, zaczyna padać deszczyk, jakoś sobie poradziłem. <laughs> I z tej apokalipsy zmieniającego się klimatu, końca świata, pozdrawiam z pustej łąki basenowej, <laughs> no bo przy tym upale 21 stopni, podkreślam, jest środek lata, 3 sierpnia 2023, a apokalipsa zmian klimatycznych i global warming trwa już od ładnych paru dni. Nie widziałem, nie czułem prawdziwego upału. A co dopiero takich upałów, jakie podobno były na Sycylii, w Grecji, po 48-52 stopni. Według polityków i prezydenta ONZ-u.
A więc po wyjściu z baseniku przysiadłem sobie na chwilę na mojej ulubionej ulicy Meidlinger Hauptstrasse, żeby wypić kawę. Tym razem nie kawę bum bum, zwykłą kawę. Zasuszyłem, popływałem trochę, a przy okazji, no, w związku z tą apokalipsą końca świata i zmieniającego się klimatu, który ma zgładzić nas wszystkich z globu ziemskiego, jakoś trzeba się przygotować. <laughs> Nie. Żarty żartami, ale mamy środek lata, 3 sierpnia 2023 i dochodzę do wniosku, zresztą nie trudno, chyba i wy, że wcale nie jest to najbardziej gorące lato w ostatnim tysiącleciu, czy kilku tysiącach, czy kilkuset tysiącach lat, jak to określają ci meteorolodzy pracujący dla ONZ-u, dla Grüne i politycznych dupków, którzy mają wszystkie finanse w rękach. O, zrobiłem się polityczny, ale tak trzeba było zrobić. Ja tylko zwracam uwagę wszystkim, żeby nie pozwolili sobą manipulować, bo mamy naprawdę normalne lato w naszej szerokości geograficznej tutaj w Europie, w Europie centralnej, wschodniej, północnej, zachodniej, ale i południowej w dużej części. Te kilka czy kilkanaście dni upałów tego lata to jest nic. Co roku jest tak. A teraz co mamy? <laughs> Mamy chłodne lato deszczowe i tylko można pić gorącą kawę i herbatę. Pozdrawiam wszystkich. Nie pozwólcie sobą manipulować.